Mamy trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli ponad miesiąc od, od otwarcia obwodnicy południowej. I czy wpłynęła ona w jakiś sposób na trasę północną? Być może minimalnie, ale wątpię, żeby było to w jakiś sposób mierzalne. Być może nie będzie takich y, dużych korków jak kiedyś, bo jeżeli ktoś miałby wyczekać czterdzieści minut na przejazd, no to pojedzie te dwadzieścia minut dookoła miasta, ale to nie jest rozwiązanie sytuacji, bo to, co widzimy teraz, ten zator się powoli jest przed szesnastą i ten zator się powoli tworzy i on zwykle przed obwodnicą też sięgał gdzieś tam tych barier dźwiękochłonnych, które są przy osiedlu zdrojowym. I z mojej perspektywy mijam trasę północną codziennie. Sytuacja się w ogóle nie zmieniła. To tak jak było przez większą część czasu samochodów było tyle, że nie tworzył się taki ogromny korek, jak to można było oglądać tylko w niektórych określonych dniach. I tak jak mówiłem, być może taki duży korek się nie pojawi, ale zator dalej jest i dalej ludzie czekają przed rondem Rady Europy i przed rondem Stefana Batorego. I cóż, sto trzydzieści milionów na obwodnicę po prostu można było przeznaczyć na budowę wiaduktów na trasie północnej i to, to by rozwiązało problem zarówno jakiegokolwiek tranzytu, o którym urzędnicy nie potrafili nic więcej powiedzieć niż to, że jest, a dla mieszkańców byłoby to ogromne udogodnienie. Ale niestety inwestycje usprawniające ruch w realny sposób no jakoś nie mają siły przebicia, bo mają siłę przebicia takie rzeczy jak ten inteligentny system transportowy, który teraz jest tworzony w połowie dla ulic, na których nigdy korków nie było, czyli na przykład na, dla Westerplatte i Wojska Polskiego, a tam, gdzie korki i tak będą, bo jedzie w godzinach szczytu bardzo dużo samochodów, czyli na Konstytucji, to żaden system nie pomoże. Tak więc władze miasta yy, głównie Wiceprezydent Kaliszuk odpowiada za, od wielu lat za działania związane z drogami. No władze miasta tak jakby nie chciały ulżyć mieszkańcom, tylko tworzą jakąś infrastrukturę dla e, ludzi omijających nasze miasto. Czyli notabene nie dla samych mieszkańców, tylko dla kogoś spoza. To jest w ogóle bardzo dziwne. Bardzo dziwne, dlaczego mieszkańcy innych miast i miejscowości mają mieć udogodnienia i mają mieć budowane jakieś obwodnice, dzięki którym miną nasze miasto, a mieszkańcy, sami widzicie, będą stać dalej w korkach. I mi to ciężko pojąć, no ale sytuacja wygląda tak, jak widzicie. Jeszcze kilka przybitek z centrum miasta, właśnie z Konstytucji i możecie zobaczyć, że to obwodnica w żaden sposób nie wyciągnęła ruchu z miasta. Dzięki za uwagę.